Witam Państwa serdecznie. Krótka dzisiaj rozmowa tygodnia, a naszym gościem jest burmistrz miasta Kościerzyny, pan Michał Majewski. Witam pana serdecznie.
Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów Telewizji Kościerskiej.
Panie burmistrzu, w sumie jeden temat, ale dosyć poważny, bo w przestrzeni publicznej w zasadzie już od dłuższego czasu krąży taki temat. Temat o odszkodowaniach za grunty, które miasto przejęło, i on dotyczy też gruntów przejętych przez miasto w momencie budowy obwodnicy, a także wszystkich dróg, które od tego momentu na terenie miasta zostały zrealizowane. Jak ten temat wygląda z pana perspektywy?
No, to jest temat, który my musimy podzielić. Obwodnica to jest jedna sprawa. Była to inwestycja centralna, realizowana na prośbę samorządu przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Tam wszystkie odszkodowania wpływały z budżetu centralnego. Jedyne, co myśmy jako miasto, co udało nam się zrobić zaraz świeżo, jak zostałem burmistrzem, to wynegocjować z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, że pewną część elementów zjazdy, drogi techniczne, czy drogę dojazdową teraz do obecnej firmy Beverlo za nasz wkład miasta mogliśmy zrealizować. Tego nie było w planie budowy obwodnicy. Te drogi techniczne byłyby drogami szutrowymi, a Beverlo nie miałoby dojazdu. Tam odszkodowania wypłacało państwo i wszystkie zostały wypłacone. Natomiast jeśli chodzi o odszkodowania za grunty przejęte pod inwestycje miejskie, których dzieje się w ostatnim czasie, wszyscy, którzy znają topografię miasta, widzą, że w każdym rejonie, w każdym miejscu w mieście właściwie mamy rozkopane drogi, inwestujemy bardzo duże pieniądze i tu, tak jak na jednej z ostatnich sesji podkreśliłem, wszystkie zobowiązania dotyczące wykupu gruntów za przejętych pod inwestycje miejskie są na bieżąco realizowane.
A jaka to jest kwota?
Wszystkie są wypłacone. Kwota od 2015 roku do dnia obecnego jest to kwota ponad 6 milionów złotych, z czego prawie połowa to jest kwota, którą dostałem w spadku po poprzednich kadencjach. Niestety poprzednio nie było to tak regulowane jak obecnie. Na dzień dzisiejszy, jeśli tylko właściciel się nie odwoła i zgodzi się z aparatem szacunkowym, który jest wykonany, wypłacamy natychmiast odszkodowanie za grunty przejęte. Czułbym się jako przedsiębiorca były, jako właściciel też gruntów, bardzo źle z tym, jeśli nie wypłacałbym zgodnie z aparatem szacunkowym za przejęte grunty pod inwestycje miejskie odszkodowań dla właścicieli.
A to oznacza, że te 6 milionów trzeba było zabrać z czego innego, żeby wypłacić? Bo skoro mówi pan, że dostał pan w spadku i one nie były przewidziane w budżecie, no to w związku, No to w związku z tym coś za to trzeba było, no inaczej, coś trzeba było zabrać, żeby te odszkodowania...
Prawie połowa z kwoty, tak. Przede wszystkim pierwsze rozmowy, jak tylko się dowiedziałem, że są niewypłacone odszkodowania, zaprosiłem wszystkich mieszkańców czy osoby, których to dotyczyło, to Wchodząc, siadając do stołu, zapytałem się kawę, herbatę. Nie, my chcemy nasze pieniądze. Tak. Im się to należało, bo to były ich grunty z dziada, pradziada, bardzo często przekazywane. I jedno, co się wtedy udało zrobić, to wszystkie płatności, zadłużenie rozłożyliśmy na 4 lata na spłaty. Z wszystkimi podpisaliśmy porozumienia, w ciągu 3 lat wypłaciliśmy, a obecnie płacimy to na bieżąco.
Ale to kosztem czegoś. To w związku z tym inaczej.
Moglibyśmy za to może wybudować już salę, bo byłyby pieniądze.
Wypłaciliśmy 3... Ale no dlatego chciałem zapytać.
Jeśli byśmy postępowali tak, jak poprzednio, nie wypłacali i odwoływali się od decyzji, mielibyśmy 6 milionów złotych, miałbym 6 milionów złotych do sali i bym się nie przejmował, czy ludzie...
Mówimy o sali przy szkole Trójce.
Powiedzmy przy trójce czy przy czwórce. W tym momencie mówimy o trójce, bo tam już jest projekt i pozwolenie. Natomiast moglibyśmy się odwołać, nie wypłacać odszkodowań albo powiedzieć, dobrze, to jest na inwestycje publiczne, nie należy wam się odszkodowanie, mielibyśmy 6 milionów złotych plus 3 dofinansowania, 9 przy 12, moglibyśmy to realizować bez żadnych dodatkowych środków, ale niestety są to grunty i własność ludzi od zawsze i uważam, że chociaż w takiej wysokości, jakiej będzie aparat szacunkowy, należy im się odszkodowanie.
To może pan tutaj przy tym stoliku zadeklarować tak od siebie, od serca, że miasto pod pana rządami nie jest winne nikomu nic za przejęte grunty.
Tak jest. To mogę z pełną świadomością powiedzieć. Wszyscy, którzy zgodzili się z aparatem szacunkowym, mają wypłacone na bieżąco odszkodowanie. Owszem, są przypadki, gdzie właściciele uważają, że operat szacunkowy jest źle wyliczony. Jak się odwołali, no to tam tego nie ma. Coś jeszcze, jeśli nie były uregulowane sytuacje prawne, to myśmy na specjalne subkonto wpłacali pieniądze i jeśli właściciele uregulują sytuację prawną, to z tego konta te pieniądze dostaną.
Czyli był zabezpieczony.
Tak jest.
To w zasadzie ta rozmowa dotyczyła tylko tego jednego tematu, ponieważ bardzo dużo w przestrzeni publicznej chodzi takich niedopowiedzeń na ten temat. W związku z tym, proszę państwa, myślę, że wyjaśniliśmy tą sprawę. Deklaracja burmistrza była taką kropką w tym temacie. W związku z tym ja na dzisiaj nie mam więcej pytań. Dziękuję panu za wizytę w studio.
Dziękuję ślicznie i pozdrawiam wszystkich widzów.
Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.